Cześć! W tym odcinku wyjaśnię dokładnie, czym jest closure i pokażę to również na praktycznych przykładach. Dodam tylko, że przed tym filmem warto byłoby, abyś zapoznał się z krótką serią na temat zakresów w JavaScriptie, o ile jeszcze nie czujesz się z nim do końca komfortowo. W każdym razie link do tej serii pojawia się teraz na ekranie. Tymczasem zaczynajmy. Podstawowa definicja closure mówi o tym, że jest to mechanizm umożliwiający funkcji dostęp do jej bieżącego zakresu, nawet w sytuacji, gdy jest wywoływana poza nim. Z takim mechanizmem spotykamy się w sytuacji, gdy definiujemy sobie jakąś funkcję, informację wewnątrz niej, a następnie w jakiś sposób zwracamy z niej nową funkcję. Może to się dziać tak jak w tym przypadku poprzez zwrócenie tej funkcji albo przekazanie jej do innej funkcji jako parametr. W każdym razie chodzi o to, że przekazując funkcję w inne miejsce, przekazujemy nie tylko jej ciało oraz ewentualne argumenty, ale również wszystkie informacje, które są niezbędne do jej wykonania. W tym przypadku taką niezbędną informacją jest ta zmienna counter, która nie znajduje się bezpośrednio w jej ciele, natomiast znajduje się poza nim, konkretnie w jej bieżącym zakresie. Zatem jeżeli teraz wykonam tą całą funkcję init, a następnie zwróconą przez nią wartość, czyli ten obiekt, przypiszę do tej zmiennej, no to odwołując się do właściwości add będę mógł wykonać zwróconą tutaj funkcję, a ona spełni definicję closure. Konkretnie wykonamy funkcję poza jej bieżącym zakresem, a ona nadal będzie miała do niego dostęp. I swoją drogą muszę pokazać Ci, jak to dokładnie działa. Ustawię sobie tutaj breakpoint oraz uruchomię debugger. Jeżeli obsługa debuggera sprawia Ci jeszcze problem, zajrzyj proszę do opisu tego filmu. Tymczasem chodzi tutaj o to, że wykonuje się właśnie nasz skrypt, natomiast zatrzymał się dokładnie w tej podświetlonej linii, a my mamy tutaj dostęp do zmiennych oraz funkcji. W tej chwili widzimy, że w lokalnym zakresie znajduje się zmienna counter, jest ona ustawiona na zero, no i rzeczywiście taka zmienna tutaj się znajduje. Natomiast zwracaną wartością jest obiekt, który posiada właściwość add, czyli naszą funkcję. Z kolei, gdy teraz rozwiniemy sobie również tą wartość, mamy tutaj taką właściwość scopes. Zawiera ona wszystkie informacje na temat zakresów, do którego dostęp ma ta funkcja. W tym przypadku jest to global scope oraz mamy tutaj nazwę closure. To właśnie w closure dołączone są wszelkie niezbędne informacje, które umożliwiają wykonanie tej naszej funkcji add. Z tego powodu closure można określić również jako taką paczkę, która zawiera dwie rzeczy: naszą funkcję oraz wszystkie niezbędne informacje, które są potrzebne do jej wykonania. Oznacza to mniej więcej tyle, że jeżeli tutaj znalazłaby się na przykład zmienna counter dwa, to w momencie uruchamiania tego skryptu zmienna ta rzeczywiście znajduje się w zakresie, jest to zakres funkcji init, natomiast do wykonania funkcji add nie jest już ona nam w żaden sposób potrzebna. Dlatego jeżeli teraz znowu podejrzymy sobie closure tej funkcji, to zobaczymy, że mamy tutaj tą jedną informację.
No i akurat na to musimy trochę uważać. Z jednej strony JavaScript dba o to, aby przekazać tutaj te niezbędne informacje, które są potrzebne do wykonania funkcji, a z drugiej strony w momencie, gdy na przykład nie zdajemy sobie sprawy z tego mechanizmu, może się okazać, że będziemy przekazywać w ten sposób duże ilości danych, albo co gorsza będziemy to robić w jakiejś pętli, niepotrzebnie marnując pamięć. To, na co chciałbym zwrócić jeszcze uwagę, to fakt, że w JavaScriptie funkcje występują jako first class object. Inaczej mówiąc, są traktowane jak każda inna wartość, zwracane z innych funkcji bądź też przekazywane do nich jako parametry. Drugą rzeczą, na którą chciałbym zwrócić uwagę, to pomimo tego, że ten przykład jest naprawdę bardzo prosty, mamy tutaj zaprezentowany wzorzec projektowy, konkretnie jest to module pattern, który w zasadzie całe swoje działanie opiera właśnie o mechanizm closure i sam w sobie jest sposobem na to, aby osiągać w JavaScriptie tak zwaną enkapsulację danych, czyli inaczej mówiąc chodzi o ukrywanie pewnego rodzaju danych i wystawianie tylko określonego interfejsu do tego, aby ewentualnie tymi danymi manipulować. Takie coś jest całkowicie naturalne chociażby w przypadku programowania obiektowego, w, w których mamy klasy oraz ich publiczne oraz prywatne metody oraz właściwości. Natomiast w JavaScriptie w momencie nagrywania tego filmu takiej opcji oficjalnie nie ma, chociaż aktualnie jest już w procesie T C trzydzieści dziewięć i całkiem możliwe, że wkrótce będzie do naszej dyspozycji. Tymczasem możemy jeszcze skorzystać z TypeScriptu, ale nie o tym jest ten film. Jeżeli chodzi o teorię, to już wszystko, co chciałem powiedzieć i, i przy okazji udało mi się poruszyć tutaj ten praktyczny przykład wykorzystania closure, czyli raz jeszcze chodzi tutaj o wykorzystanie module pattern oraz enkapsulację danych. Na tym etapie uruchomimy sobie jeszcze nasz kod i pokażę Ci jedną ważną rzecz. Zwróć uwagę, że pierwsze wykonanie metody add dało nam wynik jeden i szczerze mówiąc nie ma w tym nic dziwnego. Counter początkowo jest ustawiony na zero, a następnie zwiększamy jego wartość o jeden i przypisujemy tą nową wartość do niego, a następnie tą samą wartość zwracamy z naszej funkcji. Pytanie więc, co się stanie w sytuacji, gdy wykonamy naszą metodę add raz jeszcze? Okazuje się, że otrzymamy tym razem wynik dwa. I powodem takiego zachowania jest właśnie closure, które jest cały czas przyczepione do naszej metody, dzięki czemu wywołując ją ponownie, cały czas pracujemy na tej samej wartości. I swoją drogą w tym momencie znowu muszę zwrócić Twoją uwagę na jeden mały fakt. Chodzi o to, że gdyby nie mechanizm closure, to funkcja init, którą wywołujemy dokładnie w tym miejscu, po zakończeniu swojego działania, czyli przypomnę, że funkcja kończy swoje działanie w momencie, gdy jawnie bądź niejawnie zwraca jakąś wartość, i w momencie, gdy to się dzieje, stosując uproszczenie, wchodzi do gry mechanizm o nazwie Garbage Collector, który zajmuje się tym, aby usunąć z pamięci wszelkie zbędne informacje. Na temat Garbage Collector będę rozmawiał jeszcze w jednym z kolejnych filmów, natomiast w ramach naszego przykładu chodzi o to, że zmienna counter dwa zostaje usunięta z pamięci, natomiast counter zostaje dołączony jako closure dla metody add.
I dzięki czemu cały czas mamy dostęp do tej informacji. Mam nadzieję, że na ten moment wszystko jest tutaj jasne i teraz przejdziemy do kolejnego przykładu. Konkretnie closure sprawdza się świetnie w momencie, gdy mamy do czynienia z różnego rodzaju eventami. Takim eventem może być na przykład kliknięcie przycisku. I przygotowałem tutaj taki counter, po kliknięciu którego nasza wartość tutaj powinna zwiększyć się o jeden. No to teraz spróbujmy zrobić tak, aby to wszystko działało. Przede wszystkim pobieramy poszczególne elementy z drzewa D O M i inicjalizujemy licznik. Następnie musimy dodać event listener do tego, aby nasłuchiwać kliknięcia dokładnie w ten oto przycisk i po kliknięciu chcemy zrobić tak, aby nasz counter zwiększył swoją wartość o jeden, a następnie chcemy zrobić tak, aby jego bieżąca wartość została przypisana do tego oto elementu. No i teraz po zapisaniu tego pliku, rzeczywiście po kliknięciu tego przycisku nasza wartość jest powiększana. Problem jednak tutaj polega na tym, że w tym momencie nasza zmienna counter znajduje się w globalnym zakresie, czyli w zasadzie jest dostępna z dowolnego miejsca naszego programu, a także każdy ma możliwość wpływania na nią. W praktyce wyobraź sobie, że gdzieś tam później w naszym programie ktoś dodaje do naszego countera wartość jeden. Okazuje się, że teraz po pierwszym kliknięciu na przycisk nasz counter od razu zyskuje wartość dwa. I oczywiście jest to jak najbardziej logiczne oraz poprawne, natomiast zdecydowanie niepożądane. Pytanie teraz, w jaki sposób moglibyśmy się przed tym ochronić? Jedną z rzeczy, która mogłaby przyjść od razu do głowy, byłoby usunięcie naszej zmiennej counter z globalnego zakresu. Czyli przeniesiemy tę zmienną do lokalnego zakresu tego callbacku wykonywanego w momencie kliknięcia. No i teoretycznie to mogłoby zadziałać, natomiast poprawnie zadziała tylko raz. Wynika to z faktu, że za każdym kliknięciem resetujemy tutaj ten licznik. No i teraz pytanie, jak możemy sprawić, aby wykorzystać w tym momencie closure do tego, aby poprawnie zaimplementować ten licznik. Ano możemy cały ten callback przypisać do zmiennej increment. Następnie stworzymy sobie tutaj drugą funkcję, wewnątrz której zainicjalizujemy ten nasz cały timer. To wewnątrz niego możemy przenieść na przykład tą zmienną oraz zainicjalizować licznik. W ten sposób, jeżeli zwrócimy sobie tutaj tą funkcję, którą mieliśmy wcześniej, okaże się, że zastosujemy tutaj closure do tego, aby przechowywać tą wartość counter. Teraz wystarczy, że utworzymy sobie tutaj tą zmienną count, której wartością będzie to, co zostanie zwrócone z funkcji init, a w tym przypadku będzie to nasz wcześniejszy callback. Po zapisaniu pliku okazuje się, że wszystko działa tutaj poprawnie, a ja polecam teraz zatrzymać ten film i zastanowić się, co tutaj dokładnie się dzieje. Pamiętaj proszę o tym, że wartością tej zmiennej jest, jest wartość zwracana z funkcji init, czyli dokładnie ta funkcja.
No i ta funkcja dostarczana jest tutaj ze swoim closure, czyli dokładnie z tymi informacjami, które są niezbędne do tego, aby w ogóle tą funkcję uruchomić. Tutaj oczywiście jest to dość prosty przykład i warto byłoby zadbać o trochę optymalizacji, natomiast zależy mi na tym, abyś zrozumiał przede wszystkim koncepcję. W każdym razie doszliśmy tutaj do kolejnego życiowego przykładu wykorzystania closure, czyli obsługi zdarzeń. No i teraz pokażę jeszcze jeden obszar, w którym wykorzystanie closure odgrywa ogromne znaczenie, a dzieje się to praktycznie na każdym kroku w przypadku programowania funkcyjnego. Weźmy dla przykładu currying, na temat którego nagrałem oddzielny odcinek. W tym przypadku mamy taką prostą funkcję przyjmującą dwa argumenty i mnożącą jeden razy drugi. Zatem podczas wywoływania tej funkcji musimy od razu podać oba argumenty. Natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy stworzyli tę funkcję w nieco inny sposób i wykorzystali closure do tego, aby móc wykorzystywać tutaj również currying. Czyli tworzę tutaj nową funkcję, która przyjmuje jeden argument, a następnie zwracam z niej drugą funkcję, która będzie przyjmować drugi argument. Funkcja ta, wykorzystując closure, ciągle będzie mieć dostęp do tego pierwszego argumentu przekazanego tutaj i jednocześnie też w dowolnej chwili będziemy mogli ją wywołać, przekazując drugi argument. W praktyce wygląda to mniej więcej tak. W pierwszej kolejności wykonuję funkcję multiply i przekazuję do niej tylko pierwszy parametr, natomiast później w dowolnej chwili mogę wykorzystać fakt, że przypisuję jej wynik do zmiennej, a następnie ponownie wykonać, mnożąc przekazaną liczbę. W tej chwili oczywiście otrzymam dziesięć, ponieważ dwójka jest zapamiętana tutaj z pomocą closure, a tutaj przekazuję piątkę. Mało tego, nic nie stoi na przeszkodzie, aby tą funkcję wykonywać wiele razy, przekazując do niej inne wartości. Także jak widzisz, wykorzystaliśmy tutaj closure do tego, aby wykorzystać jedną z technik programowania funkcyjnego. No i tak naprawdę takich przykładów mógłbym podać teraz jeszcze bardzo dużo. Natomiast w tym wszystkim najważniejsze jest to, aby stało się dla Ciebie jasne, czym jest closure, kiedy występuje i w jaki sposób je kontrolować, do tego, aby no właśnie zyskać większą kontrolę nad pisanym kodem i jednocześnie zabezpieczyć się na niektóre pułapki, które powstają w przypadku nieświadomego wykorzystania closure. Na koniec dodam, że jeżeli temat programowania funkcyjnego Cię zainteresował, na moim kanale znajdziesz całą serię filmów poświęconą właśnie programowaniu funkcyjnemu. Tymczasem dziękuję Ci za uwagę i mam nadzieję do usłyszenia w kolejnym filmie już za chwilę.